I już siemanko, z tej strony Giero i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj powiem wam rzecz, że jutro jadę do domu ekipy. Tak. Do domu ekipy jadę, no i ja się bardzo strasznie stresuję. Ogólnie widzu, powiedz mi, czy w ogóle byłeś w tym domu ekipy? Jeśli nie, to będziesz miał szansę ze mną pojechać. Musisz tylko zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę i napisać hashtag chcę ekipa. No, wtedy ci przypnę serduszko oraz będę oraz no oraz pojedziesz ze mną do domu ekipy, więc jest jeden tylko wybór. Głosuj dobrze. Dzięki. Jutro jadę. Pamiętaj, twój głos jest ważny.